Czołem, czołem, Kromka z Rosołem. Witajcie moi mili w kolejnym materiale na moim kanale, w kolejnym odcinku z Battlefield 1. A dzisiaj mam dla was kolejne fajne, nowe, świeże przede wszystkim informacje, które sprawiają, że znowu się w tego Battlefield 1 chce jeszcze bardziej grać. A mówię tutaj konkretnie o nowej mapie, która jest dostępna na CTE do ogrania, czyli oczywiście o Forcie DW. Już gdzieś w internecie były opcje obejrzenia gameplayów z tych mapek, jednak teraz dopiero dzisiaj, czyli wczoraj, kiedy to oglądacie, faktycznie zostały one dodane na stałe, więc mogłem parę rundek sobie na tej mapie pograć oraz dodatkowo, zanim podzielę się z wami wrażeniami oczywiście z tej mapy, też wam opowiem co nieco o nowej broni wsparcia, czyli chauchat w wersji tej pierwszej, czyli w wersji lekkiej. Naprawdę jest o czym opowiadać, ten koń kopie niemiłosiernie, ale o tym za chwilkę. Moi drodzy, zaczynając pierwszą część materiału od wrażeń z gry na mapie Fort DW i oczywiście, żeby tutaj nie zaczynać w zasadzie, kolokwialnie mówiąc, od dupy strony, czym w ogóle jest Fort DW? Moi drodzy, bardzo proste, generalne informacje, co można przeczytać z internetów. To był, moi drodzy, jeden z fortów twierdzy otaczającej miasto Verdun we Francji i był to, moi drodzy, ten fort miejscem zaciętych walk w trakcie bitwy pod Verdun podczas pierwszej wojny światowej. Moi drodzy, myślałem, że będzie to kolejna mapa z cyklu Clusterfuck, Clusterfuckiem pogania. Myślałem, że będzie to kolejna zrzynka z operacji Blokada. Myślałem, że będzie to kolejna zrzynka z metra, gdzie mieliśmy stricte liniowe mapy i jeden punkt, jeden węzeł gordyjski, gdzie wszyscy się wciepywali i nie dało się zrobić praktycznie kompletnie nic. Na samym początku metro w trójce miało straszny z tym problem, blokada pod tym względem była troszkę lepsza, bo miała więcej wejść. Las Argoński teoretycznie też był uznawany za taką operację metro, operację blokadę, taki clusterfuck, ale po tych zdjęciach, które były pokazywane już wcześniej, przed debiutem tych map na CTE, można było spodziewać się tego, że tutaj również będziemy mieli do czynienia z czymś takim. Jakież jednak było moje zdziwienie, gdy wszedłem na mapę i zauważyłem, że nie mamy tutaj, słuchajcie, do czynienia z takim typowym clusterfuckiem, do jakiego byliśmy przyzwyczajeni. Mapa przede wszystkim nie jest liniowa i to w zasadzie tak naprawdę robi wszystko, robi tutaj, że tak powiem, grę. Słuchajcie, na mapie jest 5 punktów. Nie jest to może mapa bardzo duża, ale tak naprawdę nie o to chodzi, ponieważ wydaje mi się, że do dynamiki, jaką prezentuje Jaką serwuje nam przede wszystkim Battlefield 1, ta mapa wykorzystuje pełen potencjał tego, co gra ma do zaoferowania pod względem dynamiki, pod względem szybkości. Przede wszystkim, moi drodzy, 5 punktów, jak już wspomniałem. I z tego, co widzicie teraz na mapce, w zasadzie 2-3 z nich są w obrębie samego punktu, samego fortu. Jeżeli chodzi o punkt A, to jest to, moi drodzy, tak zwany Generator Room i ten punkt jest pod ziemią. W przypadku punktu B jest to tak zwany Central Courtyard i w zasadzie jest on w środku fortu, ale mimo wszystko na powietrzu, gdyż tam jest coś w stylu świetlika, jeśli tak to można nazwać. Jeżeli chodzi o punkt C, mamy tak zwany bridge, natomiast punkt D, moi drodzy, to jest kwestia umowna, bo w zasadzie połowa tego punktu jest w samym forcie, połowa na zewnątrz, natomiast punkt E to tak zwany Ammo Depot i on również znajduje się wewnątrz samej fortyfikacji, co sprawia, moi drodzy, że w zasadzie ułożenie tych punktów w taki sposób, w jaki widzicie na ekranie, sprzyja przede wszystkim wielokrotnemu flankowaniu, bo jest to bardzo, bardzo ułatwione. Z każdego punktu w zasadzie mamy 3-4 naprawdę szerokie wyjścia, szerokie korytarze do innych punktów i to, co tak naprawdę najfajniej wpływa na dynamikę tego, co się dzieje na tej mapie, to to, że nie wszystko dzieje się wewnątrz fortu. Jest tutaj bardzo wiele charakterystycznych przejść, a moją ulubioną strefą w zasadzie jest strefa na zewnątrz, wokół punktu C, gdzie w końcu, wydaje mi się, słuchajcie, w końcu widać ogrom tej spalonej ziemi, ogrom tych betonowych konstrukcji, które w zasadzie są całkowicie w zgliszczach i tak naprawdę tam można w końcu, wydaje mi się, w moim przekonaniu, naprawdę poczuć tą brutalność, tą surowość, bo ta mapa, przynajmniej na zewnątrz, ale wewnątrz również nie wydaje się być już aż tak bardzo cukierkową. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, w każdym razie, kiedy ja grałem na Forcie de Vaux, te parę razy, parę rundek, naprawdę zrobiła na mnie bardzo dobre wrażenie. Oczywiście 64-osobowy serwer, wydaje mi się, że jest naprawdę nieźle zbalansowana. Nie było momentów, w którym gdzieś tam byśmy ugrzęźli, gdzie ktoś by nas faktycznie zamknął w jakimś punkcie i cały czas dostawałem bęcki. Nie było takich sytuacji, więc wydaje mi się, że jest to jak najbardziej na plus. Na pewno, na pewno jedna z fajniejszych mapek w samej grze, przynajmniej jeżeli chodzi o moje odczucia i o przyjemność przede wszystkim płynąca z rozgrywki, bo ileż to razy można było kogoś oflankować, aż nie policzę. Także serdecznie Wam polecam, jeżeli będziecie mieli możliwość, sprawdźcie sobie tą mapkę i oczywiście wypiszcie mi, co Wy sądzicie na jej temat, jeżeli już na CTE graliście. A teraz, moi drodzy, ostatnie 2-3 minutki poświęcimy sobie na nową broń wsparcia, czyli na Chauchat i na tą wersję lekką, bo tylko tą w tym momencie zdołałem odblokować na tym CTE. Niestety, moi drodzy, nie dysponuję statystykami ze strony symthic.com. Tam one były chyba, z tego co pamiętam, jeszcze parę dni temu, ale nie wpadłem na to, aby może zrobić screena na zapas. Widocznie musieli chłopaki z Symthica jednak je wyrzucić, może będą aktualizowane. W każdym razie, słuchajcie, broń niesamowita, jeżeli chodzi o to, jaki ma dźwięk, coś fantastycznego, to wiadomo, broń musi też wyglądać fajnie, najlepiej, musi też dobrze brzmieć, to już chyba jest zdecydowanie najistotniejsze z takich doznań audiowizualnych. Natomiast jeżeli chodzi, słuchajcie, o magazynek, no to nie poszalejemy, 20 pocisków w magazynku, 80 ogólnie na stanie, co oczywiście sprawia, że w momencie, w którym mamy te 20 nabojów, albo broń musi być niesamowicie szybko strzelna i mieć niski damage, albo być niesamowicie wolno strzelna i mieć bardzo wysoki damage. No tutaj deweloperzy muszą być troszkę zgodni z tym, jak to historycznie wyglądało, a historycznie było tak, że ta broń była wolna jak cholera. Tak też jest w grze. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o szybkostrzelność, nie powala na kolana i jest no na pewno jedna z najgorszych, jeżeli chodzi o bronie automatyczne. Natomiast jeżeli chodzi o obrażenia, to ta broń kopie jak koń, ta broń kopie jak dziki guziec, dzika kuna. Nie mam bladego pojęcia, jak wam to wytłumaczyć, ale kiedy w końcu weźmiecie ją do ręki, to zrozumiecie, o co mi chodzi. Chyba z tego, co widziałem, na bliski dystans jeden pocisk zadaje około 33 punktów obrażeń. Też, słuchajcie, moje umiejętności, jeżeli chodzi o celowanie na PC w Battlefieldzie 1 nie są miarodajne, ale będziecie w stanie zauważyć w niektórych momentach, że nawet nie muszę przycelowywać na bliski dystans i broń w zasadzie sama robi za mnie praktycznie wszystko. Co też ciekawe, warte zauważenia, na pewno trzeba się przyzwyczaić do tego, że jednak ten celownik przeciwlotniczy na tym LKM-ie jest zgoła odmienny niż na innych, troszeczkę z boku, no ale tak naprawdę, słuchajcie, sama przyjemność, to wszystko, co w nim najlepsze, to ten damage, to te obrażenia, które są bardzo, bardzo wysokie, no i z tego powodu też naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie się tą bronią gra, oczywiście o ile grzeszycie celnością. A tak na marginesie, słuchajcie, jak widzieliście podczas tego materiału, w momencie, gdy przeładowuję tą broń, to mnie tak naprawdę też niesamowicie urzekło przywiązanie do szczegółów. Zauważcie, że w tych momentach, w których nie mamy całego magazynku i gdy przeładowuję ten magazynek, to możecie zauważyć, że w tym takim półkolistym magazynku, tak jak w tym momencie przeładowuję, to przeładowanie jest o tyle ciekawe, że tam faktycznie tych nabojów brakuje tyle, ilu powinno brakować, ale to tylko takie małe wstawki, takie smaczki, które sprawiają, że w ogólnym rozrachunku Chauchat na ten pierwszy rzut oka wydaje się być naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo porządną bronią na bliski do średniego dystansu, o ile oczywiście nie wyleci na was 6 czy 5 przeciwników, bo wtedy już niestety 20 kulek w magazynku może stanowić duży, duży problem, ale myślę, że jakieś większe zdanie na ten temat sobie wypowiem, kiedy już dodatek wyjdzie, kiedy wy nim pogracie. Mówię tutaj oczywiście o nowej broni i kiedy będą konkretne statystyki na Symthicu. Podejrzewam, że zostały zdjęte z uwagi na to, że jeszcze parę nowych rzeczy zostanie w nim wprowadzonych, dlatego też tak, a nie inaczej się aktualnie stało. Także moi drodzy, dajcie mi znać, co wy sądzicie o tej mapce. Ja oceniam ją zdecydowanie na plus, zdecydowanie lepsza niż inne clusterfucki, przynajmniej pod względem budowy i możliwości flankowania. Naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba. Przypadła mi do gustu. Zresztą doskonale wiecie, że to są moje klimaty, jeżeli chodzi o wszelakie zabudowania i tego typu rzeczy. Ja to po prostu bardzo, bardzo lubię. Broń również świetna. Również świetna w odpowiednich rękach i w odpowiednim środowisku. Naprawdę mega zabójcza. Moi drodzy, dajcie znać, co sądzicie o tym, co widzieliście. Pamiętajcie, Kromka gada radzi, nigdy was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.